Neapol nie ma szyku typowego dla bogatszych miast Włoch. W naszym homogenicznym świecie wyróżnia się jednak swoim szorstkim autentyzmem.
It's still one of those European cities, one of the few European cities which aren't gentrified yet.
To jedno z nielicznych miast w Europie, które jeszcze się nie zgentryfikowały. Nadal jest różnorodne społecznie.
You can still find a diversity, a social diversity in the very center.
I to w samym centrum.
There is a difference between Naples and other cities.
Jest różnica między Neapolem a innymi miastami. W Neapolu nie ma dzielnic tylko dla bogaczy.
Naples is always a mixed place where you don't have a neighborhood that is only for rich people.
Każde miejsce jest mieszanką zamożnych i ubogich.
You have always in every place this kind of mix of rich and poor.
And I love also the authenticity of people and the presence of a real ancient culture in each one of us.
Uwielbiam też autentyczność mieszkańców i obecność w każdym z nas pierwiastka prawdziwej kultury antyku.
And we think internally that our history is also our present.
Nasza historia jest też dla nas teraźniejszością. Neapol ma długie dzieje. 2000 lat temu Italia była centrum Imperium Rzymskiego.
The city of Naples was founded in the 5th century before Christ by Greek people already settled in that area.
Neapol założyli w V wieku przed Chrystusem greccy osadnicy, już wcześniej obecni w regionie. Ich przodków niewątpliwie przyciągnęły tutejsze zasoby i usytuowanie regionu. Budowa miasta pod wulkanem z pewnością wiąże się z ryzykiem, ale zaletą tej lokalizacji są żyzne gleby i obfitość wulkanicznego budulca. Do tego, rzecz jasna, dochodziły dary morza.
This geographical attractiveness was very, very important to settle the city.
Atrakcyjność geograficzna była czymś bardzo ważnym dla osadników.
The choice of site, the relationship between the city and the landscape, and the urban shape, orthogonal grid that you can see now after 2,500 years.
Wybór miejsca i planowana topografia miasta dały w rezultacie siatkę ulic, widoczną jeszcze dziś, po upływie 2,5 tysiąca lat.
The original pattern was oriented for improving natural ventilation.
Jej pierwotny układ miał wspomagać naturalne napowietrzanie.
It is oriented for the main winds of the Gulf.
Zorientowany jest na wiatry wiejące z nad zatoki.
I called it the inner sustainability of the ancient cities with passive technologies.
Nazywam to technologią pasywną w wydaniu starożytnym.
If you make a cross-section of the city, you will have very narrow streets with high buildings, so the streets are in shadow.
W przekroju widać, że miasto ma bardzo wąskie ulice z wysokimi domami, a więc zacienione.
The problem was the heat.
Problemem było gorąco, kwestie wentylacji i termoizolacji.
So ventilation, but even insulation. The natural condition was used in the past for improve the wellness of the inhabitants.
Naturalne uwarunkowania miasta wykorzystywano w celu poprawy jakości życia mieszkańców.
And the Greeks and the Romans built the current structure of the downtown city, with the very square and narrow streets.
To Grecy i Rzymianie nadali centrum jego obecny kształt z prostokątnymi kwartałami wąskich ulic.